Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień. Dzień, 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 dziecka dzień.
Dziś moje super święto, mam doskonały plan i mogę robić wszystko to, na co ochotę mam.
Nie wstaję dziś do szkoły, niech dalej śni się sen.
To najfajniejsza chwila w roku, to dziecka dzień.
Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień. Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień. Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień. Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień. Zjem lody na śniadanie, a gałek będzie 100. Z posypką i żelkami, plus polewa, lubię to.
Na obiad wiadro chipsów i coli hektolitr.
I najważniejsze to, że dziś nie trzeba zębów myć. Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień. Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień. Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień. Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień.
Pół dnia na trampolinie,
a w kinie drugie pół,
a trzecie w internecie, karuzela góra dół.
Obejrzę 1000 filmów
i wygram milion gier.
Do łóżka przed północą dzisiaj nie wybieram się. Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień. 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 La, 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 o. La, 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 o. Dorosłym trudno w mój plan uwierzyć. Mówią, że mogę tego nie przeżyć. Więc może dobrze, że taki czas, że takie super święto w roku zdarza się tylko raz. Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień. Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień.
Dzień dziecka.
Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień. Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień.
Dzień dziecka.
Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień.
Dzień dziecka.
Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień.
Dzień dziecka.
Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień.
Dzień dziecka.
Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień.
Dzień dziecka. Dzień dziecka. Dzień dziecka.
Let's go. Show me some respect. I thank God every day that I woke up feeling this way, and I can't help loving. Mamusi nie puściła. Jak tu słuchać mateczki, kiedy ta muzyka gra? Serce rwie się do Boleć mi, ale matuś będzie zła. Wszystkie dzieci nasze są.
No poczekajcie, poczekajcie, jak komuś się złączyły wędki, to trzeba to zrobić delikatnie, <laughs> żeby nikomu się nic nie... Świetnie! I liczymy. Tak, liczymy, ile tego jest. A ile jeszcze? Ile tutaj macie, chłopaki? 4, doskonale. Dziewczyny, ile macie? 10. Razem macie 10? Okej, 9. Dobra, 12. <laughs> To wkładajcie do środka teraz. I zapraszam wszystkie dzieci, które mają ochotę sobie połowić. Na razie tych rybek nie zabieramy.
Nie dookoła jednego kółka. Wszyscy skaczą dookoła wszystkich kółek. Widzę to. Nie tańczymy wokół jednego. No, chłopaki, papier, kamień. <laughs> Dobra. Jedno koło.
Mały krecik ogrodniczek, chyba z 1000 ma doniczek, ma łopatkę i konewkę, kopie, kopce sadzi.
Przyspieszamy. Uwaga, gotowi? I krecik.
Krecik, zielony ma berecik, na nosie okulary i buty nie do pary. Krecik, krecik, zielony ma berecik, na nosie okulary i buty nie do pary.
Idziemy w drugą. Śpiewamy la la la.
To się buja na huśtawce albo ściga się z latawcem ciemną nocą na rowerze.
I uwaga, refren.
Krecik, krecik, zielony ma berecik, na nosie okulary i buty
Uwaga! 10, 9, 8, 7, 6.
Jak słodko-kwaśne żelki, kilka zdartych płyt, jak pierwsza piosenka.
6.
Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień. Dzień, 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 dziecka dzień.
Start!
Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień. Dzień, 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 dziecka dzień. Dziś moje super święto, mam doskonały plan i mogę robić wszystko to, na co ochotę mam.
Nie wstaję dziś do szkoły, niech dalej śni się sen.
To najfajniejsza chwila w roku, to dziecka dzień.
Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień. Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień. Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień. Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień. Zjem lody na śniadanie, a gałek będzie 100. Z posypką i żelkami, plus polewa, lubię to.
Na obiad wiadro chipsów i coli hektolitr.
I najważniejsze to, że dziś nie trzeba zębów myć. Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień. Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień. Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień. Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień.
Pół dnia na trampolinie,
A w Drugie pół, a trzecie w internecie, karuzela góra dół. Obejrzę 1000 filmów
i wygram milion gier.
Do łóżka przed północą dzisiaj nie wybieram się. Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień. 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 La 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 o. La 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 o. Dorosłym trudno w mój plan uwierzyć. Mówią, że mogę tego nie przeżyć. Więc może dobrze, że taki czas, że takie super święto w roku zdarza się tylko raz. Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień. Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień.
Dzień dziecka.
Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień. Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień.
Dzień dziecka.
Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień.
Dzień dziecka.
Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień.
Dzień dziecka.
Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień.
Dzień dziecka.
Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień. Dzień dziecka. Dzień dziecka. Dzień dziecka.